Wszędzie tam, gdzie chodzi o życie, zdrowie i bezpieczeństwo ludzi, nie ma miejsca na półśrodki. Dziś pokażę Ci coś, co ludzie rzadko kiedy widzą. Mianowicie zobaczysz, jak działa system monitoringu od środka. Spójrz, wystarczy wybrać kamerę, zaznaczyć strefę, ustawić próg, na przykład dziesięć osób i gotowe. System od razu zaczyna monitorować i wyłapuje momenty, gdy liczba osób przekracza ten limit. Właśnie tak wygląda to w praktyce. System nie tylko wykrywa tłum, ale natychmiast daje znać, że trzeba reagować. Tego typu funkcja sprawdza się wszędzie tam, gdzie bezpieczeństwo i kontrola są kluczowe. W magazynie, na produkcji, w galeriach, na stadionach czy dworcach. Jak widzisz, to naprawdę proste i skuteczne. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej i zobaczyć kolejne przykłady, odwiedź naszą stronę i zaobserwuj nasz profil. Bądź na bieżąco z innowacjami.